Rozdział jedenasty. Powinienem był rozmawiać z Lachowskim ostrzej. Powiedziałem to szefowi, ale roześmiał się. Potem spoważniał. Czy sądzisz, że Piotr mógł potraktować jego oświadczenie inaczej? Nie sądziłem. Uważałem, że Miernickiemu było po prostu bardzo żal tego człowieka. Znali się wiele lat i byli w przyjaźni. Miernicki dowiedział się, że musi oskarżyć o morderstwo kobietę, którą tamten kochał. I to wszystko. Jeśli tak uważasz, powiedział jakoś niechętnie pułkownik, zamknij sprawę i przekaż ją prokuratorowi. Wiedział, że tak nie postąpię. Obaj wiedzieliśmy, że nie zakończymy śledztwa, dopóki nie znajdziemy człowieka, który odesłał do komendy papiery Bożeckiego. Przyszło mi na myśl, że Lachowski mógłby to zrobić. Pasowało to do niego, gdyby można go było oskarżyć o morderstwo. A gdyby przyjąć, powiedziałem, że Ewa zabiła, a potem w nocy poszła do Lachowskiego, powiedziała mu o tym i wyznała, że zapomniała o listach, które znajdowały się w biurku Tworowskiego. Lachowski pobiegł oczywiście na Nowosiedlecką, zabrał listy, znalazł papiery z nadrukiem tajne i odesłał je do komendy. Piękna wersja, oświadczył szef. Trzeba by ją jeszcze udowodnić. I potem, ciągnąłem, Lachowskiemu przyszło do głowy, że może się oskarżyć o zamordowanie szantażysty. Był przecież nocą w jego mieszkaniu. Dozorczyni musiałaby otwierać mu bramę. Tak, i ta nocna wizyta byłaby jedynym przestępstwem, które ten starszy pan popełnił. Pojechałem na Nowosiedlecką. Najpierw pokazałem pani Janinie fotografię dyrektora. Oświadczyła natychmiast i bez wahania, że nigdy nie widziała tego człowieka. Potem zapytałem ją o noc trzynastego na czternastego października. Tutaj już był jakiś pan, zawołała. Powiedział, że jest z milicji. I opisała Lachowskiego. Pytał, czy pamiętam, jak było tej nocy z bramą, kiedy ją otwierałam. A ja właśnie pamiętam, proszę pana. O wpół do dwunastej wrócił inżynier spod piętnastki, a potem nikogo już nie było. I brama była zamknięta? Oczywiście, powiedziała, przez cały czas. Lachowski był naiwny, myślałem, wracając do komendy. Niewiele się jednak nauczył od Piotra. Nie rozumie, że nie tylko komunikat, ale i ekspertyza lekarska wykluczają, by Tworowski mógł żyć po dwudziestej piętnaście. Nawet gdyby udowodnił, że był nocą w kamienicy, że ktokolwiek był nocą u Tworowskich, nie uratuje Ewy i nie zdoła oskarżyć się o popełnienie tej zbrodni. To już przypadek nie dla oficera milicji, dla psychologa. Dopiero gdy wróciłem do komendy z Nowosiedleckiej, znalazłem czas, by pogadać z Leszkiem i Sławkiem. Leszek zdobył sporo informacji o Ewie Tworowskiej, ale były to już informacje spóźnione. Tylko jedna. Oczywiście ustalił, że Ewa spotkała się przedwczoraj z Lachowskim. Ustalił, że nie spędzała nocy w mieszkaniu starszego pana.
Nawet wówczas, gdy wyprowadziła się z domu. Czy go naprawdę kochała? Nie wiem, nie zadam jej tego pytania. Znacznie cenniejsza i ciekawsza okazała się natomiast inna wiadomość. Przed wrześniem sześćdziesiątego pierwszego roku Ewa i jej ciotka zajmowały inne mieszkanie niż obecnie. Dwa pokoje na Miłej, w dużym cztero- czy pięcioizbowym lokalu. Gdy Ewa wyszła za Tworowskiego, ciotka Agrypina przeprowadziła się na Zagórną. Leszek, jak zwykle bardzo dokładny, poszedł na Miłą pogadać z dawnymi współlokatorami pani Jasiak. Otworzyła mu fertyczna niewiasta w nieokreślonym wieku. Gadała bez przerwy chyba z pół godziny. Stare plotki, których Leszek nie starał się nawet zapamiętać. Dopiero przy końcu, gdy już udało mu się dotrzeć do drzwi, usłyszał coś naprawdę ciekawego. Otóż trzynastego października, po obiedzie, fertyczna niewiasta dokładnie zapamiętała datę, zjawił się na Miłej jakiś starszy pan poszukujący Ewy i jej ciotki. Nie wiedział, że wyprowadziły się przed sześcioma laty. Podała mu adres na Nowosiedleckiej. Sąsiadka pani Agrypiny przypomniała sobie, że ten jegomość odwiedzał kiedyś, bardzo dawno, jej współlokatorki. Nie pamiętała oczywiście nazwiska, ale pamiętała, że pochodzi z Gdyni i kulał na lewą nogę. W ten sposób objawił się znowu pan Klemens Kwaśniewski, bo nikt z nas nie miał już wątpliwości, że to był właśnie on. Uruchomiłem cały aparat i oświadczyłem, że Kwaśniewskiego, żywego lub martwego, muszę mieć u siebie w niewyobrażalnie krótkim terminie. Chłopcy zniknęli jak zdmuchnięci, a ja kazałem przyprowadzić z aresztu Ewę Tworowską. Zmieniła się. Podkrążone oczy, brwi niepodczernione, wargi blade. Usiadła na brzeżku krzesła i patrzyła na mnie jak uczennica przed egzaminem. Uosobienie niewinności. Pomyślałem o Lachowskim. Ten człowiek gotów był poświęcić dla niej resztę swego życia. Nie jestem jakimś tam antyfeministą. Tak się złożyło, że pozostałem kawalerem. Moja dziewczyna z czasów młodości była łączniczką w oddziale. Świetna dziewczyna. Po wojnie znalazła sobie innego. Powinienem dawno zapomnieć, ale jakoś nie umiem. Był u mnie, powiedziałem, zapalając papierosa. Spojrzała na mnie. Kto? Pani wie dobrze. Stefan Lachowski. Znowu ta obojętność. To bardzo porządny człowiek, stwierdziła bezbarwnie. Troszeczkę nudziarz, dodała. Posiadała jednak rzadką umiejętność wyprowadzania mnie z równowagi. Uchodzę w komendzie za jednego z najbardziej opanowanych oficerów. Ten nudziarz panią kocha, podniosłem głos. Spojrzała na mnie, jakby chciała powiedzieć, cóż ja jestem winna. Obiecywała mu pani, że wyjdzie za niego, jeśli Tworowski da rozwód. Obiecywałam, potwierdziła. Bardzo o to prosił. Straciłem już ochotę na cackanie się z tą dziewczyną. Była pani jego kochanką? Karcące spojrzenie. Reakcja nauczycielki z prowincji. Czy pan ma prawo zadawania mi takich pytań?
Może pani odmówić odpowiedzi. Westchnęła. Więc pan ma prawo. Nie, nie byłam. A potem dodała innym tonem. Jeszcze nie. Ten ton mnie zaskoczył. I to jeszcze. Więc Lachowski nic nie uzyskał. Umiała utrzymać dystans i zapewne grała rolę zakochanej. Gdyby miała do czynienia z chłopakiem ze swego pokolenia, sprawa wyglądałaby inaczej. Dawno się znacie? Parę miesięcy. Chodziliśmy razem do kina, a któregoś wieczoru on powiedział, że mnie kocha. Był dla mnie dobry. Woli pani mężczyzn starszych od chłopców w swoim wieku? Niepotrzebnie to powiedziałem i byłem rad, że milczała. Co Lachowski wiedział o pani przeszłości? O sprawie Bożeckiego? Jego to nie interesowało. Więc wiedział czy nie? Nie wszystko, szepnęła. Ja bardzo nie lubię się spowiadać. Przed paroma dniami powiedziałam mu, że Tworowski ma moje listy od człowieka, który popełnił kiedyś przestępstwo i dlatego nie mogę od niego odejść. Nie żądał szczegółów? Powiedziałam, że kochałam tamtego mężczyznę i że gdyby wszystko wyszło na jaw, miałabym przykrości, chociaż byłam bardzo młoda i nikomu nie zrobiłam nic złego. Rzeczywiście, stwierdziłem ironicznie, nic złego. Stefan wiedział, jakim człowiekiem był Tworowski, ciągnęła. To mu wystarczyło. Kiedy wyprowadziłam się z Nowosiedleckiej, był bardzo szczęśliwy. Dlaczego nie zamieszkała pani u Lachowskiego? Bez rozwodu? Spojrzała na mnie z niekłamanym zdziwieniem. Co by o mnie powiedziano? Z Bożeckim też nie miała pani ślubu. To co innego. Nie byłam mężatką i nikt o nas nie wiedział, prócz pana Klemensa. Zresztą dodała, ja naprawdę bałam się Michała. Pan mi nie wierzy? Ależ wierzę, wierzę. Tak bardzo bała się pani Michała, że... Czy trzynastego października widziała się pani z Lachowskim? Tak. Kiedy? W czasie przerwy obiadowej w parku. Powiedziałam mu, że umówiłam się z Michałem na ósmą. Stefan błagał, żebym nie chodziła. A pani jednak poszła. Tak, mężczyźni są jak dzieci. Nie należy ich doprowadzać do wściekłości, bo stają się niepoczytalni. Myśli pani o Tworowskim? Tak. Tworowski także panią kochał. To był zły człowiek, proszę pana, powiedziała, a w jej oczach pojawiła się zawziętość. Ten sam wyraz twarzy dostrzegł kiedyś Miernicki i zanotował. Czy oprócz Lachowskiego miała pani innych, yy, bliższych znajomych? Nie. Żadnych młodych chłopców, którym pani wpadła w oko? Zalecali się oczywiście, powiedziała spokojnie. Mężczyźni zawsze to robią. Ale kto traktuje serio młodych chłopców? Miałem już dosyć. Następne przesłuchanie zlecę Leszkowi. Jest skrupulatny. Będzie bez pośpiechu nękał ją szczegółowymi pytaniami. Teraz jeszcze jedno. Byłem ciekawy, jak zareaguje. Obojętnością? A może przyjmie jako coś z natury rzeczy zrozumiałego, że ktoś bierze na siebie winę, żeby ją ratować? Stefan Lachowski, powiedziałem cicho, przyznał się do zamordowania Michała Tworowskiego. Milczała. Słyszy pani? Krzyknąłem. Przyznał się, że zabił, żeby panią od niego uwolnić. To maniak, oświadczyła i skrzywiła się. Czy pani rozumie? Nie panowałem już nad sobą. Ten człowiek chciał wziąć na siebie winę. Zbrodnię, którą... Zdusiłem w zębach jakieś słowa. Proszę postarać się myśleć.
Dlaczego pan krzyczy? Zapytała. Czy ja mogę być odpowiedzialna za to, że Stefan zabił Michała? Proszę wyprowadzić podejrzaną. Zawołałem tak głośno, że Leszek i Sławek stanęli jednocześnie w drzwiach gabinetu. Mój osobisty stosunek do Tworowskiej, jeśli umiałbym go nawet określić i uzasadnić, nie mógł mieć oczywiście żadnego wpływu na bieg śledztwa. Nie przypuszczałem, by szybko przyznała się do winy. Zresztą przyznanie nie załatwiało wszystkiego. Chciałem przekazać prokuratorowi materiał bez znaków zapytania. Wina tej kobiety musi być niezbicie udowodniona. Żaden tam proces poszlakowy, nie cierpię zresztą poszlakówek. Gdy bez sprzeciwu, bez jakiegokolwiek protestu przyjęła do wiadomości oświadczenie Lachowskiego, po raz pierwszy uwierzyłem naprawdę, że to ona zabiła. Jeśli pozostała jeszcze jakaś wątpliwość, stłumiłem ją starannie. Nie, nie doznawałem obsesyjnego pragnienia ciśnięcia notatek i akt do kosza na śmieci. Chciałem, żeby moja ostatnia rozmowa z Tworowską przypieczętowała jej klęskę. Niech powie, ja zabiłam. Oficer milicji nie powinien kierować się żadnymi osobistymi sympatiami lub antypatiami. Powtarzałem sobie to piękne zdanko po raz drugi, gdy do gabinetu wpadł jak burza Sławek i zameldował, że pan Klemens Kwaśniewski czeka grzecznie w sekretariacie. Znalezienie waluciarza nie należało do zadań zbyt kłopotliwych. Wynajmował pokój z łazienką na pierwszym piętrze hotelu Metropol. Kazałem czekać Kwaśniewskiemu jeszcze dobrą godzinę. Sławek pojechał na Nowosiedlecką i pokazał pani Janinie fotografię naszego klienta. Potwierdziła natychmiast. Tak, to ten pan, który wszedł do windy, a potem spojrzał jeszcze na mnie z wysokości półpiętra. Miałem więc mojego mężczyznę powłóczącego lewą nogą. Gdy wszedł, elegancki, pewny siebie, w znakomicie skrojonym szarym garniturze, wiedziałem, że nie czeka mnie łatwa rozmowa. Pan Klemens należał do gatunku wytrawnych fachowców. Grał tylko o duże stawki, lubił blefować i był mało wrażliwy na blef. Rozważałem jeszcze, czy należy uderzyć frontalnie, czy też stępić jego czujność i rozpocząć od pytań całkiem niewinnych, ale on mnie ubiegł. Dyskretnie uśmiechnięty, wyciągnął pudełko Winstonów i podsunął mi pod nos gazową zapalniczkę. Po cóż ten ceremoniał, drogi panie kapitanie, powiedział. Radiowóz pod hotelem, mundurowy milicjant, wystarczyło zatelefonować. Czekałem na telefon szanownego pana kapitana, a gdybym się nie doczekał, przyszedłbym sam. Czyżby, mruknąłem? Nie lubiłem, gdy przesłuchiwany czuł się w moim gabinecie zbyt swobodnie. A tak, tak, oczywiście. Odwiedziłem moją dawną znajomą, miłą panią Agrypinę Jasiak, ciotkę Ewy. Pogadałem trochę z ludźmi i wszystko wiem. Znakomicie oświadczyłem. Ułatwi nam to rozmowę. Kiedy pan poznał Michała Tworowskiego? Pan kapitan zawsze od pieca. Czy ja wyglądam na takiego, który miałby coś do czynienia z podobnymi... Zmył w ustach jakieś słowo. Biedna Ewa.
Swoje opinie proszę zachować dla siebie, warknąłem. Zachował się jak obrażony dyplomata, któremu nie wolno zareagować. Przyjąłem do wiadomości, drogi panie kapitanie. Panie Kwaśniewski, powiedziałem ostro, pan chyba nie zdaje sobie sprawy z powagi sytuacji. Moje rozmowy z milicją były zawsze poważne, odparował. Proszę odpowiadać na pytania. Nie pozostawało mi oczywiście nic innego, jak uderzać frontalnie. Co pan robił trzynastego października między godziną dziewiętnastą a dwudziestą? Uśmiechnął się. Skończyłem kolację, zapłaciłem rachunek, portier Metropolu znalazł mi taksówkę i pojechałem na ulicę Nowosiedlecką trzy, by odwiedzić moją znajomą, przemiłą panią Ewę Tworowską, której adres otrzymałem właśnie tego dnia. Pan kapitan wszystko już zresztą zdążył sprawdzić. Tak, zdążyłem. Mój humor pogarszał się z każdą sekundą. Proszę opowiedzieć szczegółowo, co pan robił i co pan widział w kamienicy. Spojrzałem na spis lokatorów i chciałem wsiąść do windy, ale była oczywiście nieczynna. Dałem do zrozumienia dozorczyni, co myślę o takich porządkach i rozpocząłem wspinaczkę na czwarte piętro. Chodzę powoli i męczę się szybko, a w dodatku zgasło światło na klatce schodowej i bałem się, że spadnę ze schodów. Zgasło światło, powtórzyłem. Na długo? Wspinałem się cały czas w ciemnościach. Na czwartym piętrze musiałem oświetlać sobie drogę zapalniczką. Gdy zapukałem do drzwi Tworowskich, błysnęła żarówka, zgasła i zapaliła się na dobre. Zapukał pan do drzwi. Właśnie mówię. Nikt mi nie odpowiedział. Czekałem jeszcze chwilę, a potem poruszyłem klamką. Drzwi były otwarte. W przedpokoju pusto, jasno. Zawołałem grzecznie, czy można? Nikt nie odpowiedział. Zajrzałem do pokoju. Spojrzał na mnie, jego twarz była teraz napięta i czujna. Zobaczyłem leżącego na podłodze mężczyznę. Nie żył. Nie wiedziałem, kto to jest. Trwało milczenie. Jeśli ten człowiek mówił prawdę, był u Tworowskich przed Ewą. Co pan zrobił? Nic. Opuściłem mieszkanie, zamykając drzwi za sobą. Byłem w rękawiczkach, dodał. Dlaczego nie wszczął pan natychmiast alarmu? Trudno, panie kapitanie. Mój grzech i moja słabość. Nie lubię mieć do czynienia z milicją tak długo, jak długo nie jest to nieuniknione. Pogadamy o tym później. Co było dalej? Gdy dotarłem do schodów, usłyszałem kroki. Pomyślałem, że nie byłoby najlepiej, gdyby mnie tu widziano. Tam przy windzie jest coś w rodzaju niszy. Stanąłem w tej niszy, a obok mnie przeszła młoda kobieta. Właśnie w tej chwili znowu zgasło światło. Kobieta zapukała jak ja do drzwi Tworowskich. Potem stwierdziła, że są otwarte. Weszła. Gdy po chwili wybiegła, poznałem ją. To była Ewa. Nie zatrzymał pan jej? Nie, sam nie rozumiem dlaczego. Byłem trochę, no, zaszokowany. Zaszokowany, powtórzyłem. Pięknie pan to określił. Moja koncepcja śledztwa sypała się w gruzy. Co zrobił pan potem? Czekałem, powiedział spokojnie Kwaśniewski. Nigdy się nie spieszę, taki mam już zwyczaj. Musiałem sobie dokładnie wszystko przemyśleć. Doszedłem do wniosku, że Ewa albo wróci z milicją, albo nie wróci w ogóle. Zadziwiające.
Gdyby wróciła z milicją, mogłem jej być potrzebny jako świadek. Już wówczas to rozumiałem. Dla nikogo bym tego nie zrobił, ale dla Ewy... Jak długo pozostał pan na czwartym piętrze? Około pół godziny. Cały czas w tej niszy? Nie. Usiadłem sobie na schodach i zapaliłem papierosa. Zauważył pan kogoś? Nie, szanowny panie kapitanie. Nikogo nie widziałem. Wchodził pan jeszcze do mieszkania Tworowskich? Po co? Zapadło milczenie. Spojrzałem na leżącą przede mną kartkę papieru. Zobaczyłem linię, półkola, zarysy ludzkich twarzy. Nie mogłem sobie przypomnieć, kiedy to rysowałem. Czy pan zdaje sobie sprawę, zapytałem sucho, że Ewa Tworowska jest podejrzana o morderstwo? Tak. Pańskie zeznanie, jeśli jest prawdziwe, dowodzi jej niewinności. Tak, powiedział poważnie. Wówczas starałem się akcentować każde słowo, tylko pan mógł zabić Michała Tworowskiego, nikt inny. Reakcja była nieoczekiwana. Roześmiał się. Drogi panie kapitanie, powiedział, pan chyba sam w to nie wierzy. Klemens Kwaśniewski zajmował się przez całe życie walutą. Ale żeby mokra robota? I to kogo? Człowieka, którego nigdy nie widziałem na oczy? Mnie zna kilkudziesięciu pańskich kolegów i każdy wyda opinię. Wiedziałem, że ma rację. A może zrobił to pan dla niej? Dla Ewy? Jestem cholernie sentymentalny, kapitanie, i bardzo lubię Ewę, bo to świetna dziewczyna. Jeszcze jeden, pomyślałem. Ale żeby zabijać? Nic zresztą nie wiedziałem wówczas o tym małżeństwie. Gdybym wcześniej wyszedł z kicia, to bym może tego Tworowskiego kupił i sprzedał za pieniądze. Zresztą wstał, zdjął marynarkę, zrobił to z trudem i zaczął odwijać rękaw koszuli. Całe przedramię miał zabandażowane. Może pan zatelefonować do lekarza więziennego, powiedział, i zapytać, czy człowiek po ciężkiej operacji, miałem wrzód i infekcję, jest w stanie uderzyć kogokolwiek dostatecznie mocno nożem. Więc dlatego był taki spokojny. Mógł sobie pozwolić na ładne rozegranie tej partii. Znakomicie, panie Kwaśniewski, powiedziałem. Pańskie zeznanie może być jednak fałszywe. Nie wykluczam, że pan kłamie, aby ratować tę kobietę. Zeznam pod przysięgą przed sądem, oświadczył. Zresztą pan wie, że byłem na Nowosiedleckiej i to byłem przed nią. Znowu miał rację. Poczęstował mnie Winstonem. Jak można, ciągnął, drogi panie kapitanie, podejrzewać taką kobietę jak Ewa? To przecież bezbronne dziecko, niezdolne do wyrządzenia komukolwiek krzywdy. Nie wiodło się jej przez całe życie, zawsze miała pecha. Niech pan przestanie, krzyknąłem i uspokoiłem się natychmiast. Zadałem mu sporo szczegółowych pytań. Co zobaczył w mieszkaniu Tworowskich, czy widział maszynę na biurku? Nie pamiętał. Twierdził zresztą, że był bardzo krótko. Wystarczył mi najzupełniej trup, powiedział. Nic nie mogłem z niego wydusić. Miałem w zanadrzu jeszcze jedną sprawę, mogłem wymierzyć cios. Jak to było z Bożeckim, panie Kwaśniewski? Powiedziałem łagodnie. Zagrał zdziwionego. Nie przypominam sobie takiego nazwiska. Ejże, kochanek Ewy, od którego przed sześcioma laty wziął pan grubą forsę za pomoc w ucieczce za granicę.
Pan żartuje, panie kapitanie. Istotnie, teraz przypominam sobie. Prosili mnie o pomoc. Niestety, nic nie mogłem dla nich zrobić. Bo właśnie pana aresztowano. Odcierpiałem za grzechy. Naprawdę nie przypuszczałem, że drogi pan kapitan zechce powracać do tamtych spraw. Nie miał zamiaru się przyznać i drwił sobie ze mnie cynicznie. Ewa nie była świadkiem jego rozmowy z Borzeckim, inne dowody nie istniały. Niech już szef zadecyduje, czy będziemy rozgrzebywać dzieje ucieczki bohatera afery barwnikowej. Ja miałem dosyć Kwaśniewskiego. Proszę mi wierzyć, kapitanie, powiedział stojąc już w drzwiach, że rzadko po tym niesympatycznym świecie chodzą istoty równie cudowne jak Ewa Tworowska. Tylko mężczyźni w naszym wieku mogą docenić to w pełni. Zostałem sam ze swoimi aktami i notatkami. Otworzyłem okno, a potem teczkę z napisem Sprawa L sześćdziesiąt siedem sto dwadzieścia cztery wrzuciłem do kasy pancernej. Najchętniej wrzuciłbym ją do kosza, Miernicki miał rację. Powiedziałem sobie natychmiast parę miłych słów, z których idiota było najłagodniejsze. Oficer milicji nie ma prawa ani do rezygnacji, ani do zniechęcenia. Musi pracować dla wymiaru sprawiedliwości, a kwalifikacje czynów pozostawić sądowi. Otworzyłem szufladę i rzuciłem na biurku czysty blok. Należało zaczynać od początku, należało poddać rewizji podstawowe założenia śledztwa. Komunikat telewizyjny i list, który zaczął pisać Tworowski, określały czas popełnienia zbrodni. Nie wcześniej niż po komunikacie, nie później niż o dwudziestej piętnaście, bo wykluczała to ekspertyza lekarska. W protokole sekcji napisano: zmarły między dziewiętnastą a dwudziestą trzynastego października. Kwaśniewski i Tworowska zjawili się na Nowosiedleckiej około ósmej, więc niemal natychmiast po nadaniu komunikatu. Waluciarz nawet wcześniej, może w czasie nadawania. Oznacza to, że byli u Tworowskiego, tak, musieli być jednocześnie z mordercą. Z mordercą, którego nikt nie widział, ani dozorczyni, ani jej mąż. Nieprawdopodobne. A przecież zbrodniarz nie przyszedł wcześniej, bo Tworowski musiał zdążyć wkręcić papier w maszynę, napisać dwa zdania. Ciągle ten przeklęty list. Przymknąłem oczy. Co Kwaśniewski mówił o ciemności na schodach? Ciemność na schodach. Nie ma światła, bo dozorca operował przy tablicy rozdzielczej. Boże mój, gdyby założyć, że od pierwszej chwili byliśmy wprowadzeni w błąd, że tego listu nie pisał Tworowski, poczułem nagle ból, dojmujący ból w okolicy serca. Pomyślałem o Piotrze.